Brak miejsca na parkingu. Mała awanturka. I jest miejsce na parkingu.
Kiedy premiera Antyterapii, dyrektorze Marecki?
No właśnie nie wiem, kiedy będzie, a coś wiecie na ten temat?
No właśnie, ja bym chciał się dowiedzieć.
No ja tego nie wiem, nie zostałem poinformowany. Pewnie kończą się prace postprodukcyjne i teraz dystrybutor jakiś weźmie to do kina, albo nie. Zależy, jak wyszedł film.
Jak dzisiaj poszło na nocy kabaretowej? Jest pan zadowolony z występu? Czy można by coś poprawić?
Tak. No zawsze można coś poprawić, dlatego że tekst dojrzewa wiele, wiele, wiele razy. Trzeba go powiedzieć, żeby on był taki osiadł, okrzepł. A to był wykon premierowy.
No tak.
Także pewnie wiele rzeczy jeszcze się w nim zmieni, bo ja go będę eksploatował oczywiście, bo tak jest w życiu kabareciarza, że jak gdzieś jedziesz w trasę, to ludzie chcą usłyszeć jeszcze raz to, co już widzieli w telewizji.
Odnosząc się do filmu Stawka większa niż śmierć, lepiej zagrałby pan Brunera od Adamczyka?
Wie pan co, ja powiem szczerze, że ja nie widziałem filmu w całości. Mam bardzo duże zaległości w oglądaniu filmów, bo się ma małe dzieci.
No tak.
Widziałem na kanale Plus chyba widziałem takie fragmenty, ale nie za duże. Ale formalnie i plastycznie mi się to właśnie podobało. Ale jak całość w odbiorze, to nie wiem, bo nie widziałem filmu.
Bo była propozycja, że pan miał najpierw zagrać w pierwszym.
To znaczy kiedyś ten film miał być robiony i reżyserowany przez Władysława Pasikowskiego i taką propozycję dostałem. No ale potem scenariusz przejął kto inny, właśnie Patryk Vega, i tam on miał inną wizję obsady.
Są w planach jakieś kolejne produkcje reżyserskie?
Znaczy reżyserskiej na razie nie, a teraz się pochwalę, że gram w filmie Pierwszy dzień lata. To jest film bardzo taki kameralny, poetycki. Cieszę się z tej roli, bo jest inna od tych, które do tej pory grałem. No i mam ciężkie zdjęcia na drugim końcu Polski. Właśnie jutro rano wsiadam w samolot o 6:30, lecę do Krakowa. Stamtąd jadę do Tych i w Tychach mam zdjęcia.
No to też ładne klimaty. Z północy na południe.
No, pięknie, pięknie, pięknie.
A po weekendzie właśnie nie planuje pan, bo też firma produkcyjna, tak?
Tak.
Cezar 10, nie planował pan, nigdy nie zastanawiał się, żeby porzucić wszystkie inne aktywności zawodowe i zająć się typowo biznesem?
Nie jestem aktorem, wie pan, ja marzę o tym, żeby grać. To jest mój żywioł taki naprawdę. A to wszystko inne było przygodą. Rzeczywiście teraz pracuję nad tym, żeby zrobić nowy projekt filmowy i moja firma jest w trakcie realizowania tego projektu. Będziemy go robić pewnie.
Często nie mówi pan całej prawdy w wywiadach, albo ściemnia, że tak powiem.
Ja?
Konfabuluje pan czasami, czy nie?
No nie jest za dużo, aż mówię prawdy, a trzeba raczej więcej konfabulować. To jest bezpieczniejsze.
No tak, wszędzie mówi co innego.
Na przykład.
Jeszcze ostatnie na koniec pytanie. Zauważyłem w sumie ten dzisiejszy premierowy monolog.
Że jednak zdarza się panu zagrać na tych takich bardzo podstawowych instynktach, prawda?
Czyli?
Czyli właśnie relacje damsko-męskie, jakieś takie rzeczy z erotyzmem.
No, ja wiem, że relacje damsko-męskie to nie są relacjami podstawowymi, to są bardzo skomplikowane relacje.
No zależy, jak się o nich mówi.
Mój monolog raczej, moim zdaniem, dotyczył tego, właśnie takiego życia, tego nikt nie porusza w żadnym monologu, jak to jest, jak idziesz ulicą, jesteś osaczony przez na przykład fanki, a no tak, no jest, no jak?
Jakiś procent prawdy był w tej historii?
Widzisz, że ludzie robią ci zdjęcia z boku, no wiesz, jest niewinnie obejmujesz dziewczynę, a potem czytasz na jakimś portalu, a gdzie była żona, co się dzieje z tym człowiekiem, czyżby to koniec?
No tak.
No, to jest wszystko dopisane. Dlatego ten monolog pokazuje w krzywym zwierciadle tak zwane perypetie aktora z życiem codziennym, co nas czasami rzeczywiście spotyka i z mojej strony ja pokazuję, jak to wygląda.
Słucha pan dalej Radia Maryja? Bo był taki czas u Kuby Wojewódzkiego, kiedyś pan powiedział, że tam sobie włączy czasami.
Znaczy ja tak powiem szczerze, że sporadycznie, bo ja radia w ogóle słucham w samochodzie. A ostatnio tak podróżuję tym samochodem coraz rzadziej. Więc w ogóle radio jakoś tak trochę traktuję ostatnio po macoszemu, więc i Radiu Maryja się troszkę też mniej, ale czasami włączam rzeczywiście.
A chciałby pan zestarzyć się na scenie? Grać do samego końca?
Pana, ja się już zestarzałem na scenie, a że się trzymam dobrze, to już zupełnie inna sprawa.
No gdzie? Nie.
<laughs>